Nie? Zastanawiałem, no kurde, nie wiem co. Kurwa ty! Nie wiedziałem, że gram graczem Ligi Legend.
A bo tu... To się nie wyjeb, agent.
O nie.
Kurwa, jak to...
Ej!
Kurwa, wiesz, nagle ci wyjeb.
O.
O! Ale żeś mu zaskoczył. Ale pak się zrobił!
No i...
Samo nawet, no mierzam tych ludzi, jak masz ten w grach, nie? Poniekąd jak wpadasz, a tu to już do używania, przecież to też masz te w ekwipunku, tylko weź tu, o kur...
O Jezus. Kurwa ty. <laughs> Gadam do kolegi.
W prawo, w prawo. Jakiego kolegi? No.
Jak skoczył. Ty!
<laughs>
Ej, dobra, widziałeś to?
No.
Ej, no dobra, wstawałem przecież. Nawet nie jak uniku zrobić.
Takie. Jest, matki.
Ej, dobra, no.
Jeśli ona robi...
Ej! Potkę łykałem!
Co ty kurwa odjebałeś?
Wiesz, co on zrobił? On użył jakiegoś.
Sunę.
Dwie saruny. Ło, jedna.
+1, o!
<laughs> Ponownie, tak powiem, odwiedzić te miejscówki.
Ej!
O! <laughs> A przecież afrykański kurwa wiosce z gówna ulepił, bo tamto...
<laughs> Ulepił.
Co?
Kurwa, czekaj.
Nie będę miał kurwa kontentu na YouTubie, bo kurwa wiesz...
Oj, czekaj.
O.
Ty! Dosłownie ja.
Zawoja?
Nie, no bo. No.
A to się już rosyjskiego się już uczysz?
Ej, no kurwa, ty!
Mhm.
Puśćcie mnie.
Rozpoznaję ten już się.
No masz tam, jak pójdziesz, to będziesz miał, o.
Dobra, widzę. O kurwa.
A, this is the break, bro!
Chcę popuścić, ale nie wiem. Mi się pierdolnęło na łbie. O Jezus! Ej, no już widziałem go!
No zabij wszystkim tutaj, kurde, cutscenkę będziesz miał, co myślisz, że łatwiznę.
Kurwa, ty!
A masochistą, kurde.
Magik!
Do rogu go. Ja nie wiem, serio, jak ty...
Ej! Ej, czekaj!
No co ci mam zrobić, no? Mówię, to trudno ci nie rozśmieszyć tej walki.
Ej, dobra, no bez kitu. Ej, bez kitu.
No mówię. No mówię!
No dobra, bez kitu, rozjebany boss. Ej, bez kitu, <laughs> rozjebany boss.
No spokojnie, Maciek, tego nie zjebał sobie, no.
Tylko karta jebana.
Kurwa. Ale dobrze, ty.
No ale minus tego ataku może...
A to jest fajne. Ten takie, o, ej. Supernowa.
A no mi wyjebała skuna jak akurat zobacz. Zajebany.
I tak się bijamy, o.
Ale no nie używa jednych ataków, ty widzisz to?
<laughs> Ja się miał inne potki w razie czego jeszcze.
O.
O, tu.
Ja no dobra, no nie wiem. No nie wiem.
Robiłem. Tak, tylko nie całe HP, to tak, o właśnie tyle, co Maciek ma teraz zbite, to właśnie tyle jej musiałem jeszcze dobić tym.
Czemu mi kurwa ten, ty widziałeś?
Co?
Użyłem mi gita, a dostaję damage. No dobra, no nie wiem.
O tym powiedziałem, bo to już ci dobrze idzie.
No nie wiem.
Jak to będzie, ziom? Ten, no właśnie będzie takie temy robić, właśnie to teraz zrobiła tę taką szarżę. Tylko ona tą szarżę tak...
A no i zostałem, nie? Bez kitu. Ej, ile? Kurwa, ty.
Byłaby taka faktycznie dobra kampania była. Bo
To fuck, kurwa, ty jest dalej normalnie walę. Myślę, że ci wypierdolę, że to już tak leci powoli. O chuj, no tak pokazuje.
ty cały odcinek na YouTube będziesz miał z jednego bossa, człowieku.
A jak?
Ja się sobie nie zbrażę, bo
Kurwa, ty widziałeś? O.
Trafisz? Trafisz.
Kurwa, więc chyba nie poruszył takiego fighta. O kurwa, co ja włączyłem, czekaj. O kurwa, ty. Czekaj, o kurwa, ty, czekaj.
Co? Nie zjem tego na koniec, bo no. Ja pierdolę!
Okej, Gamin. Witam w hajsę.
A się tak wkurzyłem, myślałem, że jakiś dostanę jej miecz czy coś, a to ciul.
Łuczak? <laughs>
To są stworów, jakby nie ma jakichś bossów, jakichś powalonych nic, tylko stwory.
Ej, dobra, co? Który z Karolem? I...
No. Dobra, mów.
Coś.
Nie słyszałem właśnie, o to chodzi.
Kurwa, czekaj. Ile to jest świnia rozjebana? Gram jak chuj.
Hmm.
Jebane strzelają do góry. Ta gra jest rozjebana. Ej, widziałeś to? Był stagger? Nie ma staggera.
A, myślałem, że ona tak po prostu padła.
Kurwa, no i go wie.
No, kliknąłem pod F.
I ogólnie na tym bossie tak ja tak z godzinę spędziłem szczerze, bo mnie rozpierdalał, jakby wiesz, jakby nie był jakiś taki, wiesz, ten, ale wkurwiający był, nie? Jeszcze na jakieś frostbite'a dostaję.
Ej. No to... O.
<laughs> No i pisać, jak ty wpisujesz Dark Souls, nie.
Do drugiej. Że PM, wiesz, to do 14.
No nie, tylko się pytam, czy trzeba na drugą jakby zmianę Margaret dać.
Aha, jakiego uniknął jebany.
O! <laughs> Ja to nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz, kto by nie wziął? Ja pierdolę. O.
Ja pierdolę, byłem tu z cinema.
Wow!
Czy też mówiłem po prostu, bo to chuj z tym spoiler. Kurde, a nie chciałem go zagadać z peta, żeby spadł. Sorry Maciek, nie udało mi się. Kurde. Właśnie, to jest takie śmieszne anime, czy to jakimś faktycznie jojo, które tam oni używają? Czy po prostu Jojo jest Jojo?
O.
Even the Imperial Guard fell for my poison. Your doom is nigh. Your doom is nigh.
Jezus, on zabije.
A no tak. Co, nie, dzisiaj dobrze, dzisiaj
Ej, dobra.
A go krzyczy, a ten krzyczy. A, czy ten, tego gdzie.
Może zostałem w powietrzu, to ty.
Oj.
O.
Drabina tam, gdzie żeś wcześniej tam wchodził, możesz sobie potem zejść, będziesz miał ten ognisko. O, masz farta. I pa, jaki to ci nie...
Spadł ci pomóc. O.
O.
I shall cleanse all!
Nasłuchuj. O!
Thou toy with forces beyond thyself.
Jest! Patera! Patera! Zobacz to! Macie twoje mokre sny.
Ruin is by you!
Maciek! Zobacz! Twoje mokre sny. I a, pa!
Pa.
Jak ją leje! A ja nie używam
Oj.
Dawaj, dziadzio. Jesteś blisko.
Nie, nie, zabiła dziadzia.
Nie.
No, jednak git. I pamiętać.
Aj. No, super.
<laughs>
O, super. <laughs> To dojebana gierka.
Oj, pay respect musisz zrobić.
Właśnie, poczekaj, to zaraz tylko zobaczę. Czy to jest jakiś skrót. O Jezus!
<laughs>
Ziomek ci życie skróci.
Oj, ej,
Ty chuj.
O!
widziałeś?
<laughs> No.
Ale było życie! Uj, uj, uj. O Jezus. Żeby się